Dzień dobry, nazywam się Anna Grzonkowska, prowadzę biuro rachunkowe Tax Office i ze mną jest Michał Zbutowicz.
Doradca podatkowy, na co dzień współpracuję także z Anią Grzonkowską, z jej biurem rachunkowym.
Mieliście już przyjemność zapoznać się z nami podczas kręcenia naszych poprzednich filmików i tym razem spotykamy się, ponieważ znowu mamy trochę zamieszania. Powstał tak zwany Polski Ład dwa zero i dzisiaj więcej o nim opowiemy. Może zaczniemy od tego, na jakim jest etapie w procesie legislacyjnym, bo to jest też ważna informacja, i od kiedy miałby wejść.
Mhm, mhm. Tak. No właśnie, mamy w perspektywie e, najbliższych miesięcy Polski Ład dwa zero, tak można go roboczo nazwać. E, Polski Ład dwa zero, który tak naprawdę zastąpił e, szereg zmian podatkowych, które weszły w życie od pierwszego stycznia tego roku. E, ten nowy pomysł na e, mm, uporządkowanie pewnych e, przepisów podatkowych ma wejść w życie co do zasady od pierwszego lipca tego roku. E, I co do zasady ma on taki charakter bardziej korzystny niż nowy ład, który wszedł od pierwszego stycznia. Natomiast co do tego, co jest korzystniejsze, a co jest mniej korzystne, zaraz sobie powiemy tutaj w większym skrócie. Natomiast nie oszukujmy się, generalnie zarówno nowy ład, który wszedł pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jak również te zmiany proponowane od pierwszego lipca tego roku, no co do zasady będą jednak mniej korzystne niż te, które obowiązywały nas w starym roku. To jest jedna kwestia. Pytałaś jeszcze o e, etap legislacyjny.
Mhm.
Obecnie, dzisiaj mamy dzień siedemnastego maja. E, na ten moment przepisy zostały uchwalone przez Sejm i zostały skierowane do Senatu. Także Senat teraz ma niecałe już trzydzieści dni na e, tutaj przyjęcie tej e, ustawy, ewentualnie jej odrzucenie. Co dalej z tym projektem się stanie, dowiemy się, jak sądzę, gdzieś w połowie czerwca.
Okej, czyli dowiemy się w połowie czerwca, a zmiany wejdą od pierwszego lipca.
Mhm. Tak, znowu bardzo mało czasu, prawda?
Mało czasu, tak?
Już nas nic nie dziwi.
I, i mam jeszcze taką prośbę, żebyśmy króciutko powiedzieli, jaka jest mhm.
Mhm.
geneza tych zmian, bo myślę, że to jest ważne. Były jedne zmiany od pierwszego stycznia i teraz nagle znowu coś się zmieni od pierwszego lipca. Dlaczego?
Mhm. Te zmiany wynikają z tego, że Ministerstwo Finansów, generalnie rząd, doszli do wniosku po wielu tutaj dyskusjach z księgowymi, z doradcami podatkowymi i z przedsiębiorcami przede wszystkim, że ten Polski Ład to po prostu, no, autorzy mieli może inne intencje, mówiąc delikatnie, po prostu ten Polski Ład y, autorom nie wyszedł, tak? Y, wprowadza się pewne rozwiązania, które mają złagodzić te niekorzystne przepisy Polskiego Ładu, które weszły od pierwszego stycznia, y, i proponuje się przede wszystkim obniżenie opodatkowania dla podatników na skali podatkowej. I tu mówimy zarówno o podatnikach, którzy uzyskują przychody czy dochody z tytułu umów o pracę, zlecenie, umowy o dzieło, czyli generalnie z pracy najemnej, ale także przedsiębiorców, którzy wybrali formę opodatkowania jednoosobowej działalności, właśnie skalę podatkową.
Mhm.
To jest zmiana, która ma jakby zrekompensować ten fakt zwiększenia obciążeń podatkowo-składkowych, wynikających głównie z tego, że nie możemy odliczać jako przedsiębiorcy czy jako pracownicy składki zdrowotnej od podatku. To ma nam zrekompensować tutaj te, te niekorzystne zmiany. Czyli generalnie obniżka z siedemnastu procent do dwunastu procent dla podatników rozliczających się na skali podatkowej.
A co się stanie ze zmorą przedsiębiorców i też doradców podatkowych księgowych, czyli taki temat, który był najszerzej dyskutowany, analizowany, czyli ulga dla klasy średniej?
Mhm. No właśnie, bo to jest ulga, która tak naprawdę przysporzyła dużo więcej pytań niż odpowiedzi i ona sama w sobie miała właśnie już od pierwszego stycznia rekompensować ten y, brak możliwości odliczenia składki zdrowotnej od podatku, ale w praktyce okazało się, że ona budzi bardzo wiele wątpliwości, jak ją rozliczać, w jakim momencie, komu przysługuje. Było bardzo dużo kategorii przychodów, które były w ogóle wyłączone z możliwości stosowania ulgi dla klasy średniej, na przykład wynagrodzenie prezesa czy członka zarządu w spółkach. Ostatecznie Ministerstwo Finansów doszło do wniosku, że rezygnuje z ulgi dla klasy średniej i w to miejsce właśnie wprowadza obniżenie stawki pierwszego progu podatkowego z siedemnastu do dwunastu procent. Także nie będziemy już musieli się zastanawiać, jak tą ulgę dla klasy średniej liczyć, jak ten wzór stosować, prawda, jak to obliczać, komu przysługuje, a komu nie, co się stanie, jeżeli przekroczymy pewne progi, tylko po prostu mamy prostą obniżkę stawki podatkowej z siedemnastu do dwunastu procent dla wszystkich rozliczających się na skali podatkowej.
Mhm. Myślę, że to jest bardzo ważna informacja, ponieważ ulga dla klasy średniej nie przysporzyła problemów tylko przedsiębiorcom, gdzie zakładamy, że oni jednak są przygotowani do tego, żeby prowadzić biznes, mają swoich księgowych, mają swoich doradców, mają swoich prawników, ale przysporzyła też problemów pracownikom, ponieważ bardzo dużo pracowników do nas się odzywało, zdezorientowanych, ponieważ nie wiedzieli, czy mają wskazać, że chcą się rozliczać z tą ulgą, czy bez tej ulgi.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Zgadza się. No problem był taki, że ona była bardzo nieczytelna, ta ulga. Nie wiadomo było, w jakich sytuacjach ona może przysługi-, przysługiwać, zwłaszcza jeżeli mam na przykład kilka źródeł dochodów, kilka etatów albo etat łączony z działalnością gospodarczą.
Mhm.
Dodatkowo pojawiały się problemy, jak łączyć tą ulgę w przypadku wspólnego rozliczenia się z małżonkiem, z małżonką. No a do tego dochodziły też kwestie tego, czy tak naprawdę przedsiębiorcy nie byli w stanie przewidzieć, czy w trakcie roku przekroczą te progi, które, dzięki którym mogli tą ulgę w zeznaniu rocznym rozliczyć, czy też nie dobiją do tych progów, tak?
Mhm.
Więc no to naprawdę powodowało, że to była jedna wielka niewiadoma. Więc summa summarum dobrze, że z tej ulgi rząd generalnie się wycofał.
Także zaczynamy od dobrej informacji. Uf.
I może przejdźmy do tego, co dalej z tymi zmianami. Wielu przedsiębiorców właśnie po to, żeby się przygotować, sami też do tego zachęcaliśmy, korzystali z doradztwa podatkowego, zrobiliśmy analizy, zastanawialiśmy się, jaką formę wybrać i teraz nagle przepisy się zmieniają.
Mhm, mhm. Mhm, mhm, tak. Mhm.
Co możemy zrobić?
No właśnie, mieliśmy taką sytuację, że no właściwie do dwudziestego lutego tego roku y, przedsiębiorcy mogli wybrać formę opodatkowania na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Co się okazało? Niecały miesiąc później, z końcem marca, y, opublikowano projekt właśnie Polskiego Ładu dwa zero, z którego wynika, że przedsiębiorcy y, no, mogli na przykład wybrać korzystniejszą formę opodatkowania, jaką będzie skala podatkowa, bo tam będzie niższa stawka dwanaście procent. Po uwzględnieniu uwag i księgowych, i doradców podatkowych między innymi, Ministerstwo Finansów zdecydowało, że faktycznie pozwoli na ponowne dokonanie wyboru formy opodatkowania przychodów z działalności gospodarczej, ale z pewnymi zastrzeżeniami. I sobie krótko o tym powiedzmy. Po pierwsze, Ministerstwo Finansów generalnie optowało za rozwiązaniem, że przedsiębiorca będzie mógł zmienić formę opodatkowania, ale tylko w następujących kierunkach. To znaczy on dzisiaj prowadzi działalność gospodarczą na podatku liniowym i wtedy może przejść na skalę podatkową, albo prowadzi działalność na opodatkowaną ryczałtem i może ją również zmienić tą formę na skalę podatkową.
Mhm. Natomiast jeżeli jest na skali, nie może dokonać żadnej zmiany, tak?
Dokładnie tak. Jeżeli jest na skali już dzisiaj, to po pierwszego lipca niestety nie będzie mógł tutaj tej zmiany dokonać, na tej skali podatkowej po prostu pozostanie. I tu jest jedna istotna, bardzo istotna kwestia. Co do zasady przyjęto takie założenie, że ta zmiana formy opodatkowania z podatku liniowego na skalę albo z ryczałtu na skalę będzie możliwa przy rozliczeniu rocznym, przy składaniu zeznania rocznego.
Mhm.
Także do trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, co do zasady ci przedsiębiorcy, którzy są dzisiaj na podatku liniowym albo na ryczałcie, będą mogli ponownie wybrać formę opodatkowania w zeznaniu rocznym. Jeżeli oczywiście w wyniku pewnych przeliczeń stwierdzą, że ta forma opodatkowania będzie dla nich korzystniejsza. Natomiast jest tutaj też pewne rozwiązanie szczególne dla ryczałtowców. Ryczałtowcy mogą troszeczkę więcej. Ryczałtowcy nie będą musieli czekać z tą zmianą formy opodatkowania do kolejnego roku, tylko będą mogli dokonać tego wyboru już, czy właściwie jeszcze w połowie tego roku. Do dwudziestego drugiego sierpnia będą mogli podjąć decyzję, że przychody osiągnięte od lipca do grudnia tego roku będą mogli opodatkować według skali podatkowej.
Mhm. Czyli od momentu zatwierdzenia tego projektu, gdy już wejdzie, będziemy mieli tak naprawdę lipiec, połowę sierpnia do tego, żeby jeszcze raz dokonać kalkulacji i ewentualnie dokonać zmiany.
Mhm. Tak. Tak.
Dla osób, które są na ryczałcie.
Zdecydowanie tak. Dla osób, które są na ryczałcie, przy czym wtedy mamy taką, no taki szczególny, ten rok dwudziesty drugi będzie bardzo szczególny, jeżeli chodzi o rozliczenia podatkowe, chociaż nie tylko, no bo przecież mamy, będziemy mieli taką sytuację, że przez pół roku ten podatnik rozliczał się na ryczałcie, a przez drugie pół roku będzie się rozliczał na skali podatkowej. Czyli tak naprawdę po zakończonym roku podatkowym będzie musiał złożyć dwa zeznania podatkowe. Za pierwszą część roku złoży P I T dwadzieścia osiem, a za drugi, drugą część roku co do zasady P I T trzydzieści sześć. Tak? Więc to też yy, biura księgowe też będą miały trochę więcej pracy, no bo będą musiały przygotować w takim przypadku dwa zeznania podatkowe dla klienta.
Czy taki wybór jest korzystny, to znaczy rozliczanie się połowy roku na ryczałcie, drugiej połowy roku na skali, ponieważ myślę, że to jest bardzo ważna kwestia.
Mhm. Mhm.
Co z pierwszym progiem podatkowym? Czy w takim razie liczymy jego połowę, czy przysługuje nam cały?
No właśnie. Mhm. Mhm. To jest bardzo dobre pytanie i tutaj mamy dobre informacje, ponieważ rzeczywiście rozliczając się na skali podatkowej, przysługuje nam kwota wolna od podatku trzydzieści tysięcy złotych i dochody do kw-, do progu stu dwudziestu tysięcy złotych generalnie są opodatkowaną tą stawką teraz siedemnaście procent, a od lipca dwanaście procent. I teraz, jeżeli my przejdziemy na przykład jako ten ryczałtowiec na skalę podatkową w połowie roku, to te kwoty, kwotę wolną od podatku trzydzieści tysięcy złotych i kwotę progu sto dwadzieścia tysięcy złotych stosujemy w stosunku do tego okresu półrocznego. Czyli jak najbardziej dla nas na plus, no bo, y, zarobkujemy tylko przez połowę roku, a stosujemy kwoty, które normalnie obowiązywałyby nas przez cały rok.
Mhm.
Więc zmiana jak najbardziej in plus.
Czyli gdyby, gdyby była taka sytuacja, że w ciągu roku, gdybyśmy cały rok byli na skali podatkowej, moglibyśmy przekroczyć ten pierwszy próg, to tutaj nie ma takiego strachu, ponieważ mamy tylko mamy sześć miesięcy, gdzie musimy się zmieścić w tym pierwszym progu.
Mhm. Dokładnie tak. Tak. Czyli tak naprawdę prosta kalkulacja, sześć miesięcy, dochód dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie.
Tak?
To jest powiedzmy taki próg, jeżeli przedsiębiorca zastanawia się, jaki próg tutaj go powiedzmy statuuje, żeby ewentualnie rozważyć skalę podatkową, no to właśnie ten dochód na poziomie około dwudziestu tysięcy złotych to jest, to powinien być taki punkt do, do rozważenia, tak? Że tutaj warto rozważyć w ogóle przejście na skalę podatkową.
Tak, jest to bardzo dobre rozwiązanie, więc na pewno warto sobie to wszystko przeliczyć.
Mhm, mhm. I tutaj jeszcze o jednym powinniśmy pamiętać, że jeżeli dzisiaj jesteśmy na ryczałcie, a planowalibyśmy przejście w trakcie roku na skalę podatkową, pilnujmy faktur kosztowych.
Mhm.
Pilnujmy faktur kosztowych, które na ryczałcie są gdzieś pomijane, no bo generalnie ryczałtowiec nie musi co do zasady tych faktur zbierać, bo ich nie uwzględnia kosztowo, no chyba że rozlicza V A T, prawda?
Mhm.
No to wtedy co do zasady te faktury zbiera i, i tutaj ewidencjonuje.
Tak, wtedy zbiera.
No bo jeżeli my przejdziemy na e, podatek na skali podatkowej, no to co do zasady od tego lipca już będziemy faktury kosztowe uwzględniać w kosztach, ale jeżeli taki ryczałtowiec na przykład zdecyduje się, że chciałby rozliczać rok dwudziesty drugi przez cały rok na skali podatkowej, no to wtedy te faktury wystawione co do zasady od początku roku też będzie mógł w zeznaniu rocznym uwzględnić jako koszty na skali podatkowej.
Dość przy-, późno przyszła ta informacja, natomiast jeszcze można skorzystać na tym etapie, gdy rozmawiamy o projekcie.
Mhm. Tak jest.
Może porozmawiajmy teraz o kolejnej zmorze przedsiębiorców od tego roku, czyli o składce zdrowotnej. Co z nią?
Mhm, mhm, mhm.
Co się zmieni?
No właśnie, składka zdrowotna. Tutaj jakichś rewolucyjnych zmian nie ma, chociaż trzeba przyznać, że gdzieś medialnie pojawiła się informacja, że będzie można ponownie odliczać składkę zdrowotną. Ale to musimy sobie uporządkować pewne kwestie.
Mhm.
W starym roku, w dwudziestym pierwszym, mogliśmy odliczać składkę zdrowotną i jako przedsiębiorcy, i jako pracownicy, yy, generalnie od podatku, prawda? Generalnie od podatku zdecydowaną większość tej składki zdrowotnej mogliśmy odliczyć od podatku. Yy, Od stycznia, ten nowy ład, obowiązujący od stycznia, yy, uniemożliwił nam odliczanie yy, składki zdrowotnej. Natomiast od pierwszego lipca na skali podatkowej wprowadzono tą niższą stawkę dwanaście procent. Żeby inne formy opodatkowania działalności gospodarczej, na przykład podatek liniowy i ryczałt, nie były poszkodowane, wprowadzono, czy wprowadzi się, proponuje się wprowadzenie od pierwszego lipca odliczenie składki zdrowotnej, ale już nie od podatku, a od dochodu albo od przychodu, w zależności od tego, na jakiej formie, tak, na jakiej formie opodatkowania jesteśmy.
Od, od formy opodatkowania. Mhm.
No i jak by to miało wyglądać w praktyce? To odliczenie tej składki zdrowotnej, ono też nie będzie nieograniczone, to znaczy ono będzie po prostu limitowane, tak?
Mhm.
Generalnie podatnicy, którzy są na podatku liniowym, będą mogli odliczyć składkę zdrowotną od swojego dochodu maksymalnie do kwoty osiem tysięcy siedemset złotych.
Mhm.
Przy czym zaznaczamy, to nie jest jakby ta realna oszczędność podatkowa, tylko od tej kwoty należy przemnożyć te dziewiętnaście procent, czyli to będzie jakaś kwota około tysiąca sześciuset złotych. Tyle rzeczywiście zaoszczędzimy na tej zmianie, która wchodzi o, od pierwszego lipca, jeżeli jesteśmy na podatku liniowym.
Tak, dobrze, że to podkreślasz, bo to jest właśnie bardzo ważne, czyli w zeszłym roku odliczaliśmy od podatku, teraz to jest dochód, czyli nierealna wartość, ale dziewiętnaście procent od niej.
Mhm. Tak. Tak. To jest bardzo istotna różnica. Mhm. Dokładnie tak. I jeszcze tylko dopowiedzmy, na ryczałcie z kolei też będzie można odliczyć e, dokładnie połowę składek zdrowotnych zapłaconych w trakcie roku. Je oczywiście odliczamy od przychodu, no bo tam nie ma de facto kosztów, tak?
Mhm.
Więc tam odliczamy połowę zapłaconej składki zdrowotnej.
Nie są to jakieś spektakularne kwoty, natomiast są lepsze niż pierwszy Nowy Ład, dlatego myślę, że trochę nam to jednak ulży, tak?
Tak. Na pewno, na pewno.
To nie jest, nie jest duża kwota, ale na pewno jest to lepsze rozwiązanie.
Mhm. Gdybyśmy mieli porównywać Polski Ład dwa zero, a ten Polski Ład, który wszedł od stycznia tego roku, to na pewno te zmiany mają charakter pozytywny, korzystny dla podatników. Ale pamiętajmy o tym, że tak czy owak, jeżeli porównujemy to do przepisów obowiązujących w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, no to nadal mówimy o większym klinie podatkowo-składkowym przedsiębiorców czy pracowników w ogóle, tak?
Większ-, o większym obciążeniu do naszych budżetów.
O większ-, większym obciążeniu, zdecydowanie tak.
Lepiej już nie będzie.
Lepiej już nie będzie, chociaż sytuacja jest bardzo dynamiczna w podatkach.
Nazwijmy to rozwojowa, zobaczymy.
Rozwojowa, tak.
O czym jeszcze możemy powiedzieć? Kolejna ważna zmiana, wspólne rozliczenie dla samotnych rodziców z dzieckiem.
Mhm, tak, to był taki temat bardzo gdzieś medialny i tutaj też wprowadzono, e, zastąpiono właściwie obowiązującą od no, prawie trzydziestu lat formę e, wspólnego rozliczenia samotnego rodzica z dzieckiem, która no, co do zasady była zbliżona na wspólnym rozliczaniu się małżonków.
Mhm.
Czyli generalnie, jeżeli rodzic miał wysokie dochody, mógł rozliczyć się ze swoim dzieckiem, jakby uwzględnić też ten jego próg podatkowy i, i, i finalnie ten podatek był płacony od połowy dochodów, od połowy
Dochodów osiągniętych przez rodzica.
dochodów osiągniętych przez rodzica, dokładnie tak.
Mhm.
Od pierwszego stycznia wprowadzono, czy właściwie zlikwidowano to, to możliwość wspólnego rozliczenia z rodzicem i w to miejsce wprowadzono ulgę polegającą na odliczeniu od podatku kwoty tysiąc pięćset złotych.
Mhm.
Kwoty tysiąc pięćset złotych. Ta kwota tysiąc pięćset złotych, ona bardzo często była dużo niższa niż ten efekt wspólnego opodatkowania rodzica z tym, z dzieckiem, prawda?
Mhm.
Bo przy bardzo wysokich zarobkach jednego rodzica wspólne rozliczenie z dzieckiem na starych zasadach dawało o wiele większą korzyść podatkową często niż te tysiąc pięćset złotych, które wprowadzono od pierwszego stycznia. Ten przepis był bardzo, czy zabranie tamtej możliwości wspólnego rozliczenia się był bardzo krytykowany i w wyniku tutaj też pewnych uzgodnień ze stroną społeczną
To się zmienia.
to się zmienia. Tak, to się zmienia.
W nowym, w Nowym Ładzie dwa zero, tylko też dotarły do nas na początku takie informacje, że będzie powrót, natomiast tak naprawdę tego powrotu nie będzie.
Mhm. No właśnie.
Będą troszkę inne zasady. Jakie?
Tak, miał być powrót i wszyscy już tutaj, można powiedzieć, otwierali szampana, ale to okazało się, że e, to nie jest powrót, tylko to jest pewien, e, mm, pewne naśladownictwo tej formy, która przysługiwała w starym roku. To znaczy faktycznie będzie możliwe na nowo e, wspólne rozliczenie się rodzica z dzieckiem, ale nie, e, nie przy wykorzystaniu pełnej kwoty wolnej od podatku przysługującej na to dziecko.
Mhm.
Tak? Generalnie yy, tutaj rodzic będzie mógł skorzystać ze swojej kwoty wolnej od podatku, trzydzieści tysięcy złotych, natomiast ta kwota wolna przysługująca dziecku to będzie tylko połowa tej kwoty wolnej przysługującej rodzicowi, no chyba że na przykład mówimy o dziecku niepełnosprawnym, wtedy to yy, ta kwota wolna od podatku przysługująca dziecku będzie w takiej samej wysokości jak yy, u rodzica.
Mhm.
To, to jedna z tych zmian. Czyli tak naprawdę e, mówiło się o powrocie do rozwiązań obowiązujących w dwudziestym pierwszym roku, ale tak naprawdę e, te rozwiązania się różnią, tak.
Te rozwiązania się różnią. Są, są raczej mniej korzystne w porównaniu do tego, co było w ubiegłym roku, ale bardziej korzystne w porównaniu do tego, co weszło na początku tego roku.
Mhm. Tak.
Myślę, że ostatnia rzecz, o której warto tutaj wspomnieć, to spółka komandytowo-akcyjna, o której nakręciliśmy odrębny odcinek.
Mhm. Mhm. Mhm.
I co się zmieni w tej spółce?
Tak, tak.
Dużo osób przeszło z jednoosobowej działalności na taką formę opodatkowania.
Mhm, mhm. Tak.
Była szeroko zachwalana. I co teraz?
Mhm. Spółka komandytowa akcyjna rzeczywiście cieszyła się na przełomie roku i na początku tego roku bardzo dużym zainteresowaniem, z uwagi na to, że ona była no, bardzo ciekawym rozwiązaniem, głównie z punktu widzenia oskładkowania, właściwie braku oskładkowania wspólników prowadzących działalność w formie spółki komandytowo-akcyjnej. Polski Ład dwa zero co do zasady wprowadza zasadę oskładkowania wspólników będących komplementariuszami w spółce komandytowo-akcyjnej, czyli przypomnijmy, przypomnijmy tych wspólników, którzy biorą pełną odpowiedzialność za prowadzenie spraw spółki, czy właściwie solidarną odpowiedzialność za prowadzenie spraw spółki.
Mhm.
I od, tu uwaga, pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli troszeczkę jeszcze tutaj mamy czasu, proponuje się oskładkowanie ubezpieczeniem społecznym i składką zdrowotną tych wspólników, którzy właśnie pełnią tą funkcję komplementariusza w spółce komandytowo-akcyjnej.
Mhm.
Tutaj jeszcze powiedzmy, że to oskładkowanie, jeżeli chodzi o ubezpieczenie społeczne, jest na tym samym poziomie, co w przypadku prowadzenia jednoosobowej działalności gospodarczej. Natomiast wysokość składki zdrowotnej na szczęście nie zależy od wysokości osiąganych przychodów czy dochodów w ramach tej spółki komandytowo-akcyjnej, tylko ta składka zdrowotna, można powiedzieć, że będzie zryczałtowana, tak? Ona by...
No ca- całe szczęście.
Całe szczęście, tak. Mniej więcej na ten moment ta składka zdrowotna wynosi około pięćset sześćdziesiąt złotych, ale jeżeli mielibyśmy coś rozważyć dla osób, które dopiero się zastanawiają może, czy chcą prowadzić biznes w formie spółki, być może właśnie rozważyć spółkę komandytowo-akcyjną, warto też pomyśleć o zwykłej spółce komandytowej osób fizycznych, która co prawda jest podatnikiem C I T, ale nie ma tutaj tak wielu dodatkowych obciążeń związanych na przykład z prowadzeniem rejestru akcjonariuszy, podejmowania różnych tutaj decyzji takich korporacyjnych w formie uchwał notarialnych.
Mhm.
Także być może większym zainteresowaniem teraz będzie się cieszyła spółka komandytowa po prostu.
Więc po pierwsze macie czas na to, żeby się dostosować, ponieważ ta zmiana nie wejdzie od pierwszego lipca, tylko od pierwszego stycznia przyszłego roku.
Mhm.
Po drugie, to społeczne, te społeczne składki nie będą zbyt wysokie, składka zdrowotna będzie limitowana, nie będzie zależna od dochodu. I jest rzeczywiście takie rozwiązanie jak spółka komandytowa, o której jeszcze nie nakręciliśmy żadnego odcinka. Ja myślę, że to dobry pomysł, aby to zrobić.
Myślę, że tak.
Jeżeli rząd nas nie zaskoczy, nie będziemy musieli porozmawiać z Wami o czymś innym, nie wejdą kolejne zmiany, to spółka komandytowa będzie dla nas, myślę, dobrym pomysłem.
Myślę, że tak.
Natomiast jeżeli macie do nas jakiekolwiek inne pytania, jeżeli coś Was nurtuje, chcielibyście o czymś się więcej dowiedzieć, no to czekamy na Wasze pytania.
Lajkujcie, subskrybujcie nasz program, zadawajcie pytania. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.